Drodzy Państwo, w, w zeszłym tygodniu nastąpiło uroczyste otwarcie kolejnej już oczyszczalni ścieków, trzeciej na terenie gminy Grybów w miejscowości Kąclowa. Oczyszczalnia jest wybudowana dla miejscowości, które są zlokalizowane w części gminy łącznie Florynka, Wawrzka, Kąclowa, Binczarowa. Ten rejon naszej gminy, gdzie będzie, jest już pierwszy etap skanalizowany sieci kanalizacyjnej, drugi etap jest w fazie projektu. Budowa tej oczyszczalni, duża inwestycja, która jest nie, ogromnie ważna na to, żeby uporządkować gospodarkę ściekową, gdzie mieszkańcy oczekują tego i ta świadomość ekologiczna mieszkańców jest bardzo duża, co świadczy o tym, że przyłączanie się do kanalizacji nastąpiło w trybie automatycznym. Chyba jedna z nielicznych miejscowości, gdzie mieszkańcy tak sprawnie, szybko podłączali się. Oczyszczalnia funkcjonuje już kilka miesięcy. Na dzień dzisiejszy jeden reaktor jest uruchomiony. Dziennie sprowadzamy, przerabiamy około stu metrów sześciennych ścieków. Mamy trzy reaktory o pojemności dwieście pięćdziesiąt metrów sześciennych na dobę, gdzie możemy oczyścić. Z tego miejsca też chciałem podziękować poprzedniej Radzie Gminy, mojemu poprzednikowi, mojemu wójtowi Piotrowi Krokowi, bo to za jego inicjatywą, za jego kadencji zostały podjęte decyzje i inwestycja została rozpoczęta, przysłowiowa wbita łopata pod inwestycję. Ja tą inwestycję zeszły tydzień otwierałem z radnymi, z panem dyrektorem, z wszystkimi zaproszonymi gośćmi. Z tego miejsca też chciałem podziękować wszystkim, którzy uczestniczyli w tym procesie tworzenia, żeby wybudować tą oczyszczalnię, instalację, sieć. Dużą wyrozumiałość też mieszkańców, bo nie ukrywam, roboty koparkowe pomiędzy domami, ładnymi zabudowaniami były ciężkimi dla mieszkańców, ale też mieszkańcy wykazali dużą wolę cierpliwości, zrozumienia. Ze względu wykonawców też firmie Haszbud dziękuję za to, że w miarę sprawnie poszły te prace w terenie, bezproblemowo, zostawili porządek po sobie. No też życzyłbym sobie, żeby każda kolejna inwestycja, którą czynimy na terenie gminy, bo też uruchomiliśmy już inwestycje na terenie Polna Wyskidna, prace w terenie związane z budową sieci kanalizacyjnej. Po przetargu jesteśmy w miejscowości Biała Niżna w kierunku Gródka. To też pokazało to, że w sierpniu kończyły się zezwolenia, pozwolenia na budowę. Musieliśmy w tym roku natychmiast reagować, żeby pozwolenia nie przepadły, żebyśmy uruchomili proces inwestycyjny, weszli w teren i rozpoczęli roboty budowlane.
Oddawana dzisiaj do eksploatacji oczyszczalnia ścieków jest zaprojektowana na przepustowość siedemset pięćdziesiąt metrów na dobę. Wyposażona jest w trzy reaktory biologiczne. Jest to oczyszczalnia mechaniczno-biologiczna.
Całość, całość wyposażenia tej oczyszczalni znajduje się w budynkach, aby nie oddziaływać na sąsiednie budynki. Jest ona o przepustowości siedemset pięćdziesiąt metrów, to można powiedzieć, ilu, ilu mieszkańców może być podłączonych do tej oczyszczalni. To jest około ośmiu tysięcy mieszkańców. Jak patrząc, że jeden dom ma, ma najwyżej cztery osoby, no to można powiedzieć dwa tysiące budynków można podłączyć.
Zadanie niemałe, na wartość ogólną dwadzieścia milionów złotych. Skorzystaliśmy z dofinansowania z, z, pro, z tego z programu Urzędu Marszałkowskiego. To zadanie, to zadanie było dofinansowane jedno i drugie w wartości czterech milionów złotych. Suma osiem milionów złotych. Sieć kanalizacyjna wykonaliśmy, oddaliśmy do użytkowania, podpinają się ludzie o długości dwadzieścia kilometrów, z czego dziesięć kilometrów to leżało w aglomeracji i, i by jest e, możliwość refundowania tego. Tam się podpięło już około dwieście sześćdziesiąt budynków. E, Nie spodziewaliśmy się nawet takiego efektu w postaci ilości wpiętych budynków w ciągu jednego miesiąca. To oznacza, że ludzie bardzo, bardzo oczekiwali na tego typu inwestycje. Oczyszczalnia też ruszyła w terminie wyznaczonym. Wywiązaliśmy się z, um-, z terminu umownego. Jeden reaktor pracuje, jak widać zresztą na oczyszczalni pracuje już, że tak powiem, pełną parą i pierwsze wyniki pokazują, są bardzo zadowalające. Ten efekt w postaci zrzutu ścieków oczyszczonych jest bardzo pozytywny. Cały czas jesteśmy na etapie doprojektowywania i, i rozbudowy tej sieci dla całej Kąclowej, Florynki i Binczarowej, bo oczyszczalnia ma takie moce przerobowe przewidziane jeszcze nawet z nawiązką.